Witam wszystkich. Chciałbym przedstawić Wam motocykl marki Iż. Jest to model 49 o pojemności 346 cm3. Motocykl pochodzi z 1954 roku. Ma zawieszenie na opaskach. Jest to standardowy znak rozpoznawalny, ponieważ po 1955 roku były już mocowania spawane do lak. Kranik oryginalny, gaźnik K28, cyklonowy filtr powietrza, puszka prądów P37 w pełni sprawdza, cewka, regulator mechaniczny, stopka boczna, tak zwana kosa, zawieszenie tylne, potocznie zwane suwakowe, jednak jest to błędne określenie, ponieważ jest to zawieszenie suwakowo-wahaczowe. Zawieszenie suwakowe posiada na przykład Avo Simpson Tourist. Tylna lampka niestety nie jest oryginalna na tą chwilę, ponieważ pochodzi z Iża 56. Odblask oryginalny. Wydechy zostały w całości pochromowane wedle życzenia klienta. Sygnał również nie jest oryginalny, powinien być cały bakelitowy, w tej chwili jest niedostępny. Mam nadzieję, że zostanie wymieniony. Oryginalna miarka oleju, tak, z czerwonym kapturkiem, tak były malowane w oryginale. Dekielek prądnicy, cylinder z zaślepkami, no parę żebrek jest ułamanych, ale nawet nie jest widocznych. I to, co daje dużą frajdę, czyli ręczna zmiana biegów, konsola, tak zwana kulisa z opisanymi na kulisy numerkami biegów, skrzyneczka narzędziowa, korek oryginalny, rolgaz, pokrętło amortyzatora, skrętu bakelitowe. Przełącznik również nie jest oryginalny, ponieważ też pochodzi z Iża 56. Oryginalny jest jednak ciężko do dostania. A jeśli zostanie dostanie, to zostanie wymieniony. Brakuje jeszcze lineczki od odprężnika, czyli dekompresatora tak zwanego. Motocykl ma przejechane 71 tysięcy, więc to jest taki średni przebieg. W oryginale tarcze kotwicze przednia i tylnia, tak samo jak kapy, w oryginale były malowane srebrzanką. Jednak na skutek lat ta farba się ścierała. Tutaj kapy, te tarcze kotwicze i kapy miały zostać wypolerowane, więc tak zostały zrobione wedle życzenia klienta. Siedzenia tak zwane sercówki na sprężynkach. Fajny typ siedzeń. Fasolki zostały zregenerowane. Siedzenia są wyregulowane w pełni.
Motocykl został już odpalony. Ładnie chodzi. Przeszedł kompleksowy remont blacharski. Silnik niestety tylko przeszedł przegląd. Tak po prostu miało być zrobione. Został zamontowany również niewidoczny automacik stopu. Można się przyjrzeć. Tutaj po skosie. Jest to automat stopu z MZ-ki. Jego instalacja jest bezinwazyjna. Nic nie trzeba zmienić, po prostu pedał hamulca opiera na czujnik. Został zamontowany, ponieważ w dzisiejszych czasach warto mieć stop z tyłu, a ponieważ iż 49 w oryginale nie miał stopu, no to ten detal został dołożony, żeby bezpiecznie poruszać się tym sprzętem. Szparunki zostały ręcznie, ręcznie malowane, wykańczane na wysoki połysk. Lagi chromowane, uszczelniacze powymieniane, zawieszenie przednie po kompletnym przeglądzie, lampa przednia, rameczka chromowana, gumy boczne oryginalne. Tutaj na dole jeszcze jest sygnowanie nawet, sygnowane są. Gaźnik, tak jak mówiłem, K28. Tutaj jeszcze na kolanku będzie trzeba dokręcić delikatnie nakrętkę, bo jeszcze z uszczeleczki delikatnie dymek psyka. Stopki centralne, też cenny fant, ponieważ często ulegały złamaniu na skutek tego, że Ruscy skopiowali to z dekawki, a w dekawce oryginalnie były odlewane z żeliwa i to były mocne stopki. A niestety tutaj zostały pospawane. Ale są wyregulowane, nie obijają o kolanka wydechowe. Wszystko jest tak jak powinno. Oryginalny kranik, co ciekawe, w polskich kranikach taka pozycja oznacza, że jest kranik otwarty, w Iżu natomiast jest na odwrót. Kranik otwarty, gotowy do jazdy jest w tej pozycji, w tej pozycji jest kranik zamknięty, a w tej pozycji jest rezerwa. Trzeba się przyzwyczaić, żeby nie zapomnieć i żeby paliwo nie cały czas nie leciało do gaźnika, nie napełniało go. Oryginalny napęd licznika, niepołamany, z całą obudową, też ciężko dostępna część.
Korek zbiornika z oryginalną miareczką na olej, żeby dobre proporcje ustalić. Kluczyk, współczesny zamiennik kluczyka, oryginalny to kilka razy spotkałem, jednak nie były to elementy do sprzedania. Opaska akumulatora również oryginalna. Kopniak, zmieniacz biegów, błotniczki, wahacz, szparunki. Co ciekawe, w Iżu nie stosowane są praktycznie do montażu elementów blacharskich nigdzie podkładki płaskie. Występują tylko skręcanie, tak jak tu można zobaczyć, element pałąka, podkładka sprężynowa i nakrętka. W oryginale tak miało być, więc tak zostało. Nie zostały podawane dodatkowe podkładki. Oryginalnie lakier ma się zdzierać przy dokręcaniu. Jednak jest możliwość dokręcenia śrub bez uszkadzania tego lakieru. Pałąk tylny chromowany, dystans tylnego koła. Tylna ośka składa się z dwóch części, jest to przechodzi z lewej strony przez całą piastę i dochodzi do tarczy kotwiczej. Tutaj jest krótka, wewnątrz jest krótka mała ośka, a tu jest nakrętka. Naciągacze tylnego koła, kapturek. Wydechy to są współczesne zamienniki, niestety z oryginalnych niewiele zostało, tak samo z kolanek. I koszt doprowadzenia ich do stanu, który umożliwiałby chromowanie, przewyższałby bardzo duże koszta by były wtedy. Więc zostały te elementy wymienione. Chociaż stare, jest możliwość doprowadzenia do takiego stanu, jednak wymaga to wiele pracy i głównie nakładów pieniężnych. Motocykl został już odpalony, przeszedł podstawowe regulacje i będzie mógł być szykowany do jazdy. W czasie jazdy oczywiście będzie trzeba część elementów oczywiście jeszcze doregulować. Dziękuję wszystkim za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia.